To, czego zdecydowanie brakuje na moim kanale, to piłka nożna zza oceanu. Dzisiaj więc opowiem Wam o najlepszej akademii piłkarskiej w Brazylii. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Mam nadzieję, że kilka dni wolnego po przerwie reprezentacyjnej sprawiło, że wróciła Wam ochota do oglądania futbolu i tym samym mojego kanału. Dzisiaj Santos, jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza akademia piłkarska w Brazylii. Ośmiokrotny mistrz kraju, trzykrotny zdobywca Copa Libertadores. Choć obecnie jest to również klub, który występuje na zaledwie drugim poziomie rozgrywkowym na zapleczu brazylijskiej ekstraklasy. Zapraszam do oglądania. Na początku może nie znajdziecie tutaj wybitnych nazwisk w linii defensywnej, ale Rafael Cabral to trzykrotny reprezentant Brazylii, były golkiper Napoli, Sampdorii oraz Readingu, obecnie gracz Cruzeiro. We Włoszech sięgał po Copa Italia, a z Santosem wygrywał Puchar Brazylii oraz ich ostatnie Copa Libertadores w dwa tysiące jedenastym roku. Z Santosu odchodził w wieku dwudziestu trzech lat za pięć milionów euro, niedługo po debiucie w kadrze. Pierwszym z trójki dzisiejszych obrońców, obrońca, którego może nie każdy kojarzy, ale na pewno znają go kibice Benfiki, gdyż do stycznia tego roku był jej zawodnikiem, Lucas Verissimo. Do Santosu trafił dopiero w wieku osiemnastu lat, ale grał tam do dwudziestego piątego roku życia, rozgrywając w międzyczasie ponad sto pięćdziesiąt meczów dla drużyny. sześć i pół miliona kosztował klub z Lizbony, w którym następnie został mistrzem Portugalii i występował w Lidze Mistrzów. Obecnie piłkarz katarskiego Al Duhail. Następnie znany z potężnego uderzenia z rzutów wolnych Alex, środkowy obrońca, który w dwa tysiące siódmym roku wygrał z Brazylią Copa America, również zaczynał karierę w Santosie. Tam dwukrotnie zdobył mistrzostwo kraju, co poskutkowało transferem za jedenaście i pół miliona do Chelsea w dwa tysiące czwartym roku. Później były też P S V Eindhoven, P S G oraz Milan. Z każdym z nich zostawał kilkukrotnie mistrzem kraju, a z londyńskim klubem w dwa tysiące dwunastym roku zdobył nawet Ligę Mistrzów. Trzecim obrońcą jest zawodnik obecnie z jednego z moich ulubionych klubów, Emerson Palmieri. Reprezentujący Włochy gracz na świat przyszedł właśnie w Santosie i to tam zaczynał grać w piłkę. Był mistrzem Ameryki do lat siedemnastu w dwa tysiące jedenastym roku, a w dwa tysiące siedemnastym roku po wcześniejszym wypożyczeniu trafił za dwa miliony do Romy, skąd wypłynął na szerokie wody. Później był wielomilionowy transfer do Chelsea, z którą wygrywał Ligę Europy i Ligę Mistrzów, A obecnie od dwóch lat jest graczem West Hamu. W dwa tysiące osiemnastym roku zdecydował się reprezentować Włochy. Tam wystąpił już trzydzieści razy i zdążył zdobyć Mistrzostwo Europy. Teraz nazwisko dla trochę starszych kibiców. Cesar Sampaio. Choć karierę zaczynał w Santosie, pierwsze sukcesy, dwa mistrzostwa kraju to Palmeiras. Poza własnym krajem polubił Japonię, gdzie grał w trzech różnych klubach, trafiając między innymi za milion do Yokohamy. Ale przez sezon występował także w Europie. W roku dwutysięcznym zdobył Superpuchar Hiszpanii jako zawodnik Deportivo La Coruña. Czterdziestosiedmiokrotny reprezentant Brazylii, z którą sięgał po Copa America oraz Puchar Konfederacji, zdobył też trzy bramki na mundialu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, połowę swojego bramkowego dorobku w kadrze. Na środku pomocy dużo bardziej znane nazwisko Diego Ribas, były pomocnik między innymi Juventusu, Atletico Madryt czy Wolfsburga, mistrz Hiszpanii z Atleti, Portugalii z F C Porto, które zapłaciło za niego Santosowi siedem milionów, a także Brazylii, dwukrotnie z Santosem i dwukrotnie z Flamengo. Zdobywał też trofea w Turcji z Fenerbahce oraz Niemczech z Werderem Brema. Dwukrotny triumfator Copa America z trzydziestoma czteroma występami w kadrze, uczestnik Igrzysk Olimpijskich z dwa tysiące ósmego roku. Obok niego nazwisko, które nie do końca spełniło się w świecie piłki, Paulo Henrique Ganso. Puchar Brazylii i Copa Libertadores z Santosem, później transfer za dziewięć milionów do São Paulo, ale dopiero w wieku dwudziestu siedmiu lat opuścił Brazylię, by trafić do Sewilli, w której na dodatek szło mu dość przeciętnie. Osiem meczów w reprezentacji Brazylii i od pięciu lat gra dla Fluminense. Ma już trzydzieści cztery lata, więc należy go raczej uznać za zmarnowany talent, ale był to na pewno potencjał na znacznie więcej, gdy wychodził z Akademii Santosu. Przed nimi wyjątkowo ze względu na inne nazwiska na liście Neymar. Z Santosem zdobywał Puchar Kraju oraz Copa Libertadores. Został najdroższym w historii zawodnikiem sprzedanym z klubu za aż osiemdziesiąt osiem milionów do Barcelony. Tam dwukrotnie był mistrzem Hiszpanii. Sięgnął też po jedyną w karierze Ligę Mistrzów. Później pięć razy został mistrzem Francji z P S G, a w międzyczasie został najlepszym strzelcem w historii reprezentacji Brazylii, z którą zdobył Puchar Konfederacji oraz złoty medal olimpijski. Kolejnym wielomilionowym transferem z Santosu był skrzydłowy Realu Rodrygo. W Brazylii debiutował jako szesnastolatek. Sprzedano go za czterdzieści pięć milionów euro. Dwa razy sięgał po Mistrzostwo Hiszpanii, zdobył też między innymi Ligę Mistrzów. W reprezentacji zadebiutował mając osiemnaście lat i zdążył już zagrać na mundialu w Katarze. Ma dwadzieścia trzy lata, więc wciąż mnóstwo lat kariery przed nim, a patrząc na to, co do tej pory osiągnął, już należy uważać go za jednego z najlepszych wychowanków w historii Santosu.
Nie wspominając o tym, co ten były piłkarz robi ostatnio po zakończeniu kariery prywatnie, na lewym skrzydle należy wyróżnić Robinho, który w dwa tysiące drugim i dwa tysiące czwartym roku był mistrzem Brazylii z Santosem. Pierwszy ponad dwudziestomilionowy transfer z klubu za dwadzieścia cztery miliony w dwa tysiące piątym roku trafiał do Realu Madryt. Tam zdobywał dwa mistrzostwa kraju. Później był w Manchesterze City, Milanie, w którym sięgał po mistrzostwo Włoch, Guangzhou, w którym był mistrzem Chin oraz Basaksehirze, z którym świętował mistrzostwo Turcji. Stukrotny reprezentant Brazylii, triumfator Copa America. No i na koniec ten największy i najważniejszy, Pele. Ikona tego sportu, mistrz kraju aż sześć razy z Santosem, dwukrotny zdobywca Copa Libertadores oraz przede wszystkim trzykrotny mistrz świata z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, sześćdziesiątego drugiego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Dziewięćdziesięciodwukrotny reprezentant Brazylii, który w oficjalnych spotkaniach w Santosie w sześciuset pięćdziesięciu dziewięciu meczach zdobył sześćset czterdzieści trzy bramki. I choć ja, oprócz archiwalnych materiałów, nigdy nie widziałem Pele w akcji, chyba śmiało przyznam, że największa szkoda, że temu zawodnikowi nigdy nie przyszło grać dla europejskiego zespołu. Sześciu zawodników, których ja dzisiaj posadziłem na ławce, to Felipe Anderson, Gabriel Barbosa, Caio Henrique, znany z Wisły Kraków Marcelo oraz zawodnicy grający dużo wcześniej, Pepe i Coutinho. Można byłoby wyróżnić też choćby Clodoaldo czy napastników obecnie grających w Europie, Angelo czy Marcosa Leonardo, nie zapominając również o byłej legendzie Ekstraklasy Edim Andradinie. Jakie są waszym zdaniem inne kluby, które w przeszłości wychowywały mnóstwo wybitnych piłkarskich talentów, które nie pojawiły się jeszcze w tej serii? Komentujcie poniżej. Obejrzyjcie wcześniejsze odcinki najlepszych szkółek, jeśli jeszcze nie widzieliście. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję, jeśli wam się podobało. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.